Cześć ciekawscy! Być może nie jest tak ważny jak mózg, płuca czy serce i właściwie spokojnie moglibyśmy bez niego żyć, ale co by to było za życie, skoro nie wiedzielibyśmy, jak smakują potrawy? Zresztą, gdyby go zabrakło w naszych ustach, jedzenie i mówienie byłoby o wiele trudniejsze. Język bowiem jest bardzo interesującą częścią ludzkiego ciała, ale także sposobem na pobicie kilku światowych rekordów. Czy wiedzieliście na przykład, że są osoby z językiem tak długim, że mogą polizać nim swoje oko? Albo że przy jego pomocy można podnieść ciężkie rzeczy? Takich ciekawostek jest znacznie więcej, już za chwilę poznacie dziesięć tych najbardziej niezwykłych. Myślimy, że po obejrzeniu tego odcinka trochę inaczej spojrzycie na swój język, ale zanim zaczniemy, upewnijcie się, że kliknęliście suba, włączyliście powiadomienia oraz nie zapomnijcie o łapce w górę. jeden. Patrząc na muskularne ciała siłaczy, ale również ciężary, jakie mogą unieść, mogłoby się zdawać, że biceps to najsilniejszy mięsień ludzkiego ciała. Nic bardziej mylnego. To miano należy się bowiem językowi. Biorąc pod uwagę stosunek siły do wielkości, jest on wprost bezkonkurencyjny w porównaniu z innymi mięśniami. Zatem z oczywistych względów przy jego pomocy nie podrzucimy kilka razy stukilogramowej sztangi do góry, ale za to może on utrzymać spore obciążenie. Pewien mężczyzna nazwiskiem Thomas Blackstone postanowił sprawdzić tę granicę wytrzymałości i zawiesił na swoim języku niemal jedenastokilogramowy odważnik. A ponieważ nikt więcej nie zdobył się na pobicie tego rekordu, został on wpisany do Księgi Guinnessa. Warto zaznaczyć, że aby tego dokonać, potrzebne są odpowiednie ćwiczenia języka, między innymi zwijanie go w rulonik, zlizywanie przy jego pomocy jedzenia z talerza, a nawet wymawianie łamańców językowych czy mlaskanie. Dzięki temu staje się on mocniejszy, ale też bardziej elastyczny. Innym ciekawym faktem jest to, że język to jedyny mięsień w ludzkim ciele, który działa bez żadnego wsparcia ze strony szkieletu, a to kolejny dowód na jego wyjątkowość. dwa. No to może teraz zróbmy pewne doświadczenie. Najpierw weźcie w dłoń ręcznik papierowy i przy jego pomocy dokładnie osuszcie swój język. Możecie się nawet wspomóc suszarką do włosów, ważne jest to, aby usunąć z języka wszystkie resztki śliny. Teraz, gdy jest on odpowiednio przygotowany, kładziemy na nim plasterek cytryny i od razu możemy zauważyć, że nie wyczuwamy tego, iż jest kwaśny. Jak to możliwe? Już wyjaśniamy. Bowiem język uzyskuje zdolność wyczuwania smaku tylko w obecności śliny, która utrzymuje jego wilgoć. Ponadto kubki smakowe wskazują, czy coś jest kwaśne, słodkie czy słone, tylko gdy pożywienie, które wkładamy do ust, jest rozpuszczalne w wodzie. Zatem wszystkie inne produkty, które nie posiadają tej właściwości, po prostu nie mogą być przez nas smakowane. To dlatego nie wiemy, jaki jest smak szkła czy plastiku, a mówimy o tych dwóch rzeczach nie bez powodu. Choć wielu z Was z pewnością nawet nie przyszłoby do głowy, aby się nimi delektować, to wyobraźcie sobie, że są ludzie, którzy wprost nie mogą się obyć bez jedzenia teoretycznie niejadalnych rzeczy. Zatem spożywają żarówki, rowery, telewizory, a nawet samoloty. Ale aby dowiedzieć się o nich więcej, kliknijcie w link, jaki właśnie pojawia się na ekranie. trzy.
Dźwięki wpływają na smak potraw. Zatem jeśli jecie w hałaśliwej restauracji lub w samolocie, głośne odgłosy sprawiają, że posiłek wydaje się być mniej słodki lub słony. Poza tym dzieci odczuwają smak intensywniej niż dorośli, co tłumaczyłoby, dlaczego tak bardzo lubią słodycze. Dzieje się tak, ponieważ posiadają tyle samo kubków smakowych, co osoba dorosła, a ponieważ mają mniejsze języki, na każdy centymetr kwadratowy przypada więcej receptorów i dlatego jedzenie ma mocniejszy smak. W przybliżeniu w ustach każdej osoby jest około dziesięć tysięcy kubków smakowych, ale co ciekawe, nie znajdują się one wyłącznie na języku. Można je znaleźć również w nosie czy zatokach, na uszach, po wewnętrznej stronie policzków, na podniebieniu, a nawet chowają się pod językiem. Niestety wraz z wiekiem wiele z nich tracimy i przeciętnie starsza osoba może mieć ich połowę mniej niż człowiek młodszy, a przez to posiłki mają po prostu mdły smak. cztery. Odcisk języka jest niczym odcisk palca. To oznacza, że u każdej osoby wygląda on inaczej, a dokładnie ma inny kształt i rozłożenie kubków smakowych. Zatem tak jak teraz używamy odcisków palców czy skanów siatkówki do potwierdzenia naszej tożsamości, równie dobrze moglibyśmy w tym celu pokazywać po prostu język. Czy możecie to sobie wyobrazić? pięć. Kiedyś sądzono, że mężczyźni mają dłuższe języki niż kobiety. Jednak nie do końca jest to prawdą. Zacznijmy od tego, że obecnym rekordzistą w kategorii najdłuższego języka na świecie jest Amerykanin Nick Stoeberl. Jego wynik to dziesięć centymetrów. Mężczyzna na co dzień pracuje jako komik, dlatego bardzo cieszy się z posiadania tak niebanalnej części ciała. Opowiadał, że już w dzieciństwie zdał sobie sprawę z tego, że jego język jest inny od wszystkich, ponieważ jego ojciec był wielkim fanem zespołu Kiss i przez to zachęcał swojego syna do naśladowania słynnej pozy Gene'a Simmonsa, czyli wokalisty tej kapeli. Nick przyznał również, że wyrośnięty język pozwala mu na polizanie się w nos czy łokieć, chociaż okazuje się, że nie jest to aż tak wyjątkowe osiągnięcie, biorąc pod uwagę, że pewna Amerykanka czubkiem języka może dosięgnąć oka. Brzmi to dość niewiarygodnie, ale mieszkająca w Michigan Adrianne Lewis udowodniła, że jest to możliwe. Na YouTube'owym kanale w jednym z filmików faktycznie można zobaczyć, że język jest tak długi, że dotyka nim oka, a to znaczyłoby, że światowy rekord najwyraźniej powinien należeć właśnie do niej. Jednak jak na razie język nie został jeszcze oficjalnie zmierzony przez kapitułę Księgi Guinnessa. sześć. Najszerszy język świata należy do hollywoodzkiego gwiazdora Briana Thompsona. Można go było oglądać w takich produkcjach jak Terminator, Cobra, Star Trek czy z Archiwum X, ale raczej mało osób zdawało sobie sprawę, że dzierży też rekord Guinnessa. Jego język jest szeroki na osiem i osiemdziesiąt osiem setnych centymetra i jest też dość długi, gdyż mierzy niemal dziewięć i pół centymetra. Również kobiety mają swój rekord w tej kategorii, a obecną liderką jest Emily Schlanker i jej mierzący siedem i pół centymetra język. Dziewczyna ma czternaście lat, dlatego można się spodziewać, że już wkrótce pobije swój własny wynik. Poza tym posiadanie aż tak szerokiej tej części ciała jest u niej rodzinne. Jej ojciec również może się pochwalić niemałym rozmiarem swojego języka. Dzięki niemu w dwa tysiące piętnastym roku zyskał światowy rekord, który trzy lata później został pobity przez obecnego mistrza. siedem. Aby zdobyć wpis w księdze Guinnessa, wystarczy odpowiednio głośno kliknąć językiem.
Kunal Jain z Kanady właśnie tak zrobił, a miernik dźwięku zanotował oszałamiający odczyt na poziomie stu czternastu decybeli. Tak dla porównania działająca kosiarka ma średnio dziewięćdziesiąt decybeli, a klakson samochodowy sto dziesięć. Także wyobraźcie sobie, jak głośno musiało być kliknięcie aktualnego rekordzisty. Jednak jeśli myślicie, że jest to najbardziej niespotykane osiągnięcie związane z językiem, to musimy Was zaskoczyć, bowiem rekordy były też bite w takich kategoriach jak największa ilość dotknięć językiem w nos w ciągu minuty i obecnie najlepszy wynik to sto czterdzieści dwa dotknięcia. Poza tym prawdziwym wyczynem wytrzymałościowym było trzymanie języka na nosie przez czternaście minut i jedną sekundę, a rekord ten należy do Lucasa Bickera z Holandii. osiem. Kolor języka może dużo powiedzieć o naszym zdrowiu. Na przykład biały nalot lub jasne plamy najczęściej świadczą o zakażeniu grzybiczym. Gdy język jest żółty, oznacza to problemy z żołądkiem. Kolor czerwony może natomiast być oznaką alergii, a gdy przybiera on bardziej jaskrawe odcienie, najczęściej oznacza to niedobór witaminy B dwanaście lub kwasu foliowego. Generalnie każdy inny kolor niż różowy może być objawem poważniejszego problemu zdrowotnego. dziewięć. Podczas gdy w naszym kraju pokazywanie języka drugiej osobie jest zachowaniem nieuprzejmym, to w Tybecie właśnie w taki sposób ludzie witają się ze sobą. Gdy tam wystawicie język w kierunku innego człowieka, na pewno nie zostanie to uznane za niegrzeczne, ani tym bardziej dziecinne. dziesięć. W świecie zwierząt najdłuższy język posiadają kameleony. Mierzy on nawet siedemdziesiąt centymetrów, a jest to dwa razy więcej niż długość ciała zwierzęcia. Nie mniej szokujący rozmiar języka ma też żyrafa, u której może on dochodzić do pięćdziesięciu centymetrów. Jednak zdecydowanie największe języki posiadają płetwale błękitne, u których może mieć on wielkość słonia. Zatem ciekawscy poznaliście już najciekawsze informacje o języku. Która z nich była dla Was najbardziej zaskakująca? Koniecznie napiszcie w komentarzach, czy znacie też inne niezwykłe fakty o tej części ciała. Jeśli spodobał się Wam ten odcinek, dajcie mu łapkę w górę oraz nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, bo z kolejnym ciekawym filmem wracamy już niedługo. Zatem do usłyszenia, cześć!